Panie Boże, mój Ojcze i Opiekunie, nadchodzi chwila ukojenia, moment, w którym świat powoli zanurza się w ciszy nocy. To czas, gdy oddech staje się spokojniejszy, a myśli układają się w łagodny rytm. Dziękuję Ci, że w swej nieskończonej mądrości dałeś człowiekowi dzień pełen światła i aktywności, ale także noc, czas odpoczynku, wyciszenia i refleksji. Dziękuję Ci, Panie, za wszystkie minione godziny, za te wypełnione radością i spełnieniem, ale też za te trudniejsze, w których musiałem mierzyć się z przeciwnościami. Wszystko to składam w Twoje ręce. Proszę, przyjmij mój dzień jako dar, każdą myśl, każde słowo i każdy czyn. Jeśli czymś Cię zasmuciłem, jeśli odszedłem choć na chwilę od Twojej miłości, przepraszam z całego serca. Teraz pragnę odpocząć, Panie. Proszę, błogosław mojemu sercu i umysłowi, aby uwolniły się od trosk. Niech wszystkie lęki i niepokoje ustąpią przed Twoją łagodną obecnością. Niech cisza tej nocy stanie się dla mnie balsamem, który koi, uzdrawia i przynosi pokój. Dobry Boże, powierzam Ci także moich bliskich, rodzinę, przyjaciół i wszystkich tych, którzy są dla mnie ważni. Czuwaj nad nimi, chroń ich i obdarz błogosławionym snem. Daj im wytchnienie i siłę na kolejny dzień. Niech nad ich snem czuwają Twoi aniołowie, aby mogli obudzić się rano z nową nadzieją i pokojem w sercu. Panie, moje myśli biegną także do tych, którzy tej nocy cierpią. Do tych, którzy płaczą, którzy zmagają się z bólem ciała lub duszy. Do tych, którzy nie mają dachu nad głową, do samotnych, opuszczonych i zagubionych. Otocz ich swoją ojcowską miłością, daj im pocieszenie i siłę do przetrwania trudnych chwil. Błogosław także tych, którzy tej nocy pełnią służbę, lekarzy, strażaków, policjantów, wszystkich, którzy czuwają, by inni mogli spać spokojnie. Niech Twoja łaska umacnia ich serca i daje im mądrość w podejmowanych decyzjach. A tym, którzy stoją u progu wieczności, którzy tej nocy opuszczą ten świat, daj łaskę spokojnego przejścia do Twojego królestwa. Przyjmij ich duszę z miłosierdziem i obdarz ich światłem, które nie zna zmierzchu. Dobry Boże, dziękuję Ci za ten dzień, za każdą chwilę, każde doświadczenie, za Twoją nieustanną obecność przy mnie. Proszę, błogosław mnie na tę noc i na wszystkie noce mojego życia. Spraw, bym zawsze pamiętał, że bez względu na to, jak mroczna może się wydawać noc, Ty jesteś moim światłem i moją nadzieją. Amen.